Cześć! Dziś chciałbym poruszyć temat alkoholu w sporcie. Czy zawodnik piłki nożnej może pozwolić sobie na butelkę piwa po meczu lub treningu? Odpowiedź znajdziecie w poniższym filmie. Bardzo często możecie spotkać się z przeświadczeniem, że zawodnik piłki nożnej może sobie pozwolić na butelkę piwa po meczu, ponieważ jest to świetny napój izotoniczny. Niestety, muszę Was zmartwić. Piwo nie jest bardzo dobrym napojem izotonicznym, wręcz przeciwnie, jest to napój wybitnie hipertoniczny i wskazuje na to jego osmolalność, która wynosi około tysiąca miliosmoli na kilogram. A napój izotoniczny powinien się charakteryzować osmolalnością na poziomie od dwustu siedemdziesięciu do trzystu trzydziestu miliosmoli na kilogram. W tym przypadku może pomóc piwo bezalkoholowe, którego osmolalność jest na ba-, dużo niższym poziomie od tradycyjnego piwa, które zawiera alkohol. Drugim bardzo ważnym aspektem jest nawodnienie. Niestety, zawarty w piwie alkohol nie sprzyja przywracaniu odpowiedniego poziomu nawodnienia po treningu. Co więcej, kilka godzin po zakończonym treningu wasz poziom odwodnienia jest na takim samym poziomie jak zaraz po zakończeniu treningu, czyli tak jakbyście nic nie, nie spożyli żadnych płynów w tym okresie. Dlatego tak ważne jest, aby po zakończonym treningu zadbać o odpowiednie nawodnienie. Pamiętajcie, aby spożyć od stu dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu procent w stosunku do utraconej masy. Na przykład, jeżeli utraciliście kilogram na treningu, powinniście wypić około półtora litra płynów. Postawcie na domowej roboty izotoniki, ponieważ te na sklepowych półkach nie zawsze zawierają odpowiednią ilość sodu do przywrócenia odpowiedniego poziomu nawodnienia. To wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, czy przygotowujecie własne napoje izotoniczne, czy może korzystacie z tych komercyjnych. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!